Setny kilometr drogi Gniezno-Bydgoszcz. Pokażę wam kolejne poronione oznakowanie. Na słupkach jest dziewięćdziesiąty dziewiąty kilometr, setny metr, ale idziemy dalej. O, i teraz tak jak widać, tam już migają w oddali znaki pięćdziesiąt, ale wcześniej jest siedemdziesiąt. Widać siedemdziesiąt, widać siedemdziesiąt. No to jedziemy dalej. To są pięćdziesiątki i zakaz wyprzedzania. Ok. Jedziemy dalej. Oto radar, czyli świadome wprowadzanie w błąd, czego nie wolno robić. Bo jeżeli piszę, że fotoradar, a takiego fotoradaru nie ma, to to jest świadome wprowadzenie w błąd, ale dobrze. Jedziemy dalej. Tu są znaki odwrócone tyłem, bo to jest ograniczenie prędkości, to jest pięćdziesiątka. Zakaz wyprzedzania ponowiona po z-, odwołaniu skrzyżowaniem. Czyli pamiętajmy, że siedemdziesiątka i pięćdziesiątka zostały odwołane i tu jest pięćdziesiątka w tej chwili za skrzyżowaniem. Każde skrzyżowanie należy pamiętać, że odwołuje wszelkie zakazy, czyli zakazy wyprzedzania i zakaz ograniczenia, znaczy i ograniczenie prędkości. Jedziemy dalej, czyli ostatnim znakiem tutaj była pięćdziesiątka, ograniczenie do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Jedziemy sobie dalej. No i nagle co nam przyszykowali drogowcy? To jest dziewięćdziesiąty bodajże siódmy,
Koledzy, jak ścieżka ze Żnina na Gniezno wygląda?
dziewięćdziesiąty siódmy kilometr. I tu mamy odwołanie siedemdziesiątki.
Dosyć czysto, było nikogo nie Się grzało.
Dzięki temu wrabiają kierowców, bo tu cały czas obowiązuje pięćdziesiąt ograniczenie.
No dzięki koledzy, ja tu startuję, także nie pomogę. Dzięki. Szerokości.
Bo zostało odwołane ograniczenie do siedemdziesięciu kilometrów na godzinę, a nie do pięćdziesięciu. I tu sobie policjanci stoją w tych Bożejewicach i sobie zatrzymują. W końcu cały czas jest tu pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Dlaczego by z ludzi idiotów nie robić? O, i tu mamy dopiero ograniczenie podnoszące prędkość do siedemdziesięciu kilometrów na godzinę. Także to jest po prostu rewelacja. I tu mamy ograniczenie do siedemdziesięciu, bo było skrzyżowanie wcześniej, więc odwołało. Ale odwołanie tej siedemdziesiątki, której najpierw nie założyli takiego ograniczenia, jest po prostu bardzo świetnym posunięciem umożliwiającym wlepianie mandatu wszystkim kierowcom, którzy tam przekraczają prędkość.
Pozdrawiam widzów raportu Turbo.